Pierwszy dzień nad morzem. Dzisiaj jest pogoda, powiem Wam szczerze, myśleliśmy, że będzie może nie cieplej, ale że będzie słońce. Jeszcze tego słońca nie ma, więc wzięliśmy sobie książki póki co i będziemy czytać. Ale nawet w sumie dobrze, że pierwszego dnia nie ma takiej lampy. Jutro już ma być, więc dzisiaj chcemy wykorzystać bardziej tak, wiecie, żeby sobie pochillować, odpocząć też po podróży. Później na pewno pójdziemy zwiedzić trochę miasto. No i tyle. I odpoczywamy, ale jest naprawdę przepięknie. Dzisiejszy dzień jeszcze nie dobiegł końca, ale był naprawdę przepiękny i już mamy super wspomnienia. To jest właśnie ten element, który robią wakacje na dziko. Coś po prostu nie do podrobienia. Nawet ostatnio się śmiałam, że wiecie, bo ja wcześniej nie jeździłam. Tak, Chorwacja to jest taki pierwszy kierunek, gdzie my razem w sumie z Zygą już 4 lata temu pojechaliśmy właśnie pierwszy raz tak na dziko, później znowu, no i teraz jesteśmy po raz kolejny. Myślę, że następny kraj to już będzie zupełnie coś innego. Natomiast gdybym miała wybrać teraz, czy miałabym pojechać do hotelu jakiegoś super na wakacje all inclusive siedmiodniowe lub właśnie tutaj, tak jak jesteśmy, to wybrałabym zdecydowanie to drugie. Dlatego, że właśnie tutaj tworzą się takie niesamowite wspomnienia. No tak jak mówię, jesteśmy tutaj jeden dzień dopiero, niepełny, a już zdarzyło się tyle super rzeczy i mamy tyle fajnych przygód do zapamiętania, do opowiedzenia przede wszystkim. No nie, ale tak, no jest takie ładne.
O wow, ale drogie, ale pyszne.
I jak się myliśmy, to możesz na przykład powiedzieć, dlaczego. No przecież to też jest niedziela, więc też może być sobie Chorwatów więcej.
No i też przede wszystkim, mimo że jesteśmy tak właśnie na dziko, powiem Wam, że zwłaszcza tutaj to miejsce, póki co, w którym jesteśmy teraz, ja tutaj się czuję totalnie bezpiecznie i nawet mieliśmy taką sytuację, że poszliśmy z Zygą do miasta i zostawiliśmy koło samochodu mnóstwo rzeczy, jakieś, wiecie, krzesła, stolik i tak dalej i nawet nie baliśmy się, że ktoś coś może nam zabrać. Nie wiem, jest naprawdę pod tym względem bardzo bezpiecznie, więc nie ma się czego bać. Możecie mi napisać, czy wy mieliście taką przygodę w swoim życiu, żeby pojechać właśnie na takie dzikie wakacje. Jestem bardzo ciekawa. Poza tym dzisiaj tak, wstaliśmy rano, poszliśmy na plażę. Rano się w ogóle nie zapowiadało, że będzie ciepło, serio. Nawet trochę martwiliśmy się o pogodę, ale ostatecznie jest, słuchajcie, gorąco i my już ledwo dajemy radę. Naprawdę jest taki upał, jutro ma być jeszcze cieplej. No ale to dobrze, no bo też do ciepła przyjechaliśmy w końcu po to, żeby się jeszcze troszkę wygrzać w tym wrześniu. Natomiast rano się w ogóle na to nie zapowiadało, potem, no i ogólnie tak chillowaliśmy sobie na plaży z książką, ja trochę czytałam, Zyga też. Zyga też pływał w masce, ja nie, dlatego że ja z wodą mam coś takiego, że trochę się boję głębokiej wody. Ja niby umiem pływać, ale Jak wiem, że mam dno po prostu pod sobą, to jest wszystko w porządku. Jak tego dna nie czuję, wiem, że go nie ma, no to już w głowie po prostu włącza się taka panika. No ale to jest wszystko kwestia mojej psychiki. No a tutaj właśnie to chorwackie morze jest takie, że nie wiadomo, kiedy tego dna po prostu nie będzie, więc tutaj uważam i wchodzę tak po prostu, żebym się czuła bezpiecznie i też dzisiaj trochę pływałam, ale woda jest cieplutka, naprawdę, ma jakieś 23 stopnie chyba z tego, co patrzyłam, więc całkiem fajnie. Kupiłam takie picie z TikToka, znaczy z TikToka, tego jest po prostu pełno na TikToku przez całe wakacje, dla ciebie mi się to wyświetlało. To jest rzekomo woda, która tutaj ma coś, nie wiem, czy to jest jakiś proszek pomarańczowy, czy coś takiego. Wow, to ma działać jak taka orężatka, więc no przetestujemy, czy to jest faktycznie dobre, bo oczywiście ludzie na TikToku się tym mega zachwycali, że o Boże, kupuję zapas do Polski.
No.
Trzymaj.
No.
I to rzekomo się teraz tak robi, że...
No.
Czekaj, ja to przybliżę, może chodź tu.
Nie, musisz...
No dobra, i zrobiło się pomarańczowe.
No, sypało się tam.
Sypało się, tylko teraz to będzie dobre, bo to jest ponoć mega dobre. A to trzeba zamieszać?
No nie, jest napisane... Tak, że pomieszać trochę.
A chce mi się pić, więc mam nadzieję, że...
A no tak, bo tutaj jest...
No... Smakuje. Tak. Śmiesznie.
Smakuje jak tabletki rozpuszczalne, naprawdę w wodzie.
Kijowe. Przereklamowane. Ogólnie jest sporo jeszcze ludzi, jak na Początek września zakładaliśmy, że może być mniej, no bo jednak skończyły się już wakacje, ale jeszcze to nie jest taka końcówka sezonu moim zdaniem w pełni. Dzisiaj też była śmieszna sytuacja, bo imprezowali koło nas tacy ludzie, 6 chłopaków przyjechało po prostu na imprezę rano. Dostaliśmy od nich banana, <laughs> więc całkiem śmiesznie. No i co? I dzisiaj ogólnie byliśmy głównie na plaży. Poszliśmy jeszcze do miasta, to jest takie miasteczko w Primosten. W kolorze takiej jasnej cegły i faktycznie jest przepiękne. Wszystko jest w takim właśnie jednolitym, pięknym kolorze, bardzo ładnie to wygląda, więc przespacerowaliśmy się, kupiliśmy sobie lody, zjedliśmy jeszcze pizzę w mieście, ale już w ogóle tego nie nagrywałam, za dużo ujęć, bo byliśmy tak głodni, że nawet nie myślałam o tym, żeby wyciągać aparat. Widzę, że Zyga już mnie popędza, bo chcemy iść jeszcze na plażę, dlatego że jest około 17, 17:30, więc jeszcze mamy szansę wejść dzisiaj do morza. Także idę i przed nami jeszcze super wieczór.